Czego nauczysz się na szkoleniu z leczenia kompleksowego w stomatologii? Pierwszy dzień, krok po kroku. Na początku przedstawiamy ogólny algorytm planowania leczenia kompleksowego. Potem każdy z jego etapów bardzo szczegółowo omawiamy. Pokazujemy, jakie dane zebrać. Wywiad, badania, zdjęcia. Następnie uczymy się analizy estetycznej pacjenta oraz tego, jak wyznaczyć cel zarówno w aspekcie funkcji, jak i estetyki. Drugi dzień tego szkolenia odbywa się pod hasłem Okluzja bez tajemnic. Odczarujemy ją i pokażemy, że wbrew powszechnej opinii jest ona prosta i zrozumiała. Tego dnia omawiamy również wszystkie zaburzenia okluzyjne oraz przede wszystkim to, w jaki sposób sobie z nimi radzić. Punkt po punkcie przechodzimy przez całą ankietę Koisa. Każde pytanie. Tego dnia uczymy się również, jak badać mięśnie i stawy. Każdy z uczestników będzie miał również możliwość w sposób praktyczny przećwiczyć to badanie, wykonując je na innych uczestnikach szkolenia. Ten dzień kończymy, omawiając temat podniesienia wysokości zwarcia. Trzeci dzień to deprogramacja i tworzenie planów leczenia. Ten dzień zaczynamy od nauki tego, jak wykonać deprogramację w różnych sytuacjach klinicznych. Potem przechodzimy do kluczowego momentu szkolenia. Uczymy się, w jaki sposób zebrać i połączyć w całość wszystkie dane, które zbieraliśmy przez ostatnie trzy dni i na ich podstawie stworzyć plan leczenia kompleksowego. Na koniec omawiamy, jak przedstawić ten plan pacjentowi w sposób etyczny i skuteczny, tak żeby zwiększyć szanse na jego akceptację. Ten kurs w sposób bezpowrotny zmieni Twój sposób myślenia o leczeniu i o Twoich pacjentach. Zapraszamy serdecznie. Widzimy się na sali szkoleniowej.